W studiu Tygodnika Bydgoskiego pan profesor Marek Chamot, historyk, rektor Wyższej Szkoły Gospodarki. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Spotykamy się, żeby powspominać historię Bydgoskiego Liceum Katolickiego, bo jest to związane również ze wspomnieniem o zmarłym niedawno księdzu Romanie Kneblewskim, który był pierwszym dyrektorem tego liceum, ale pan od początku był nauczycielem historii w tym właśnie liceum katolickim. Jak, jakie były początki te, tej szkoły?
To może na początku powiem, że nie był pierwszym dyrektorem, tylko był drugim, ponieważ króciutko, na zupełnie na początku dyrektorką była pani Bębenek, a ksiądz Roman Kneblewski był najpierw prefektem.
Mhm.
To był krót, to była, to było bardzo krótko, już nawet nie wiem, czy nawet rok to trwało, tylko możemy to liczyć w miesiącach i rzeczywiście dyrektorem, formalnie rzecz biorąc, drugim był ksiądz Roman. Natomiast ksiądz Roman Kneblewski już jako dyrektor i prefekt, bo łączył te dwie funkcje, rzeczywiście nadał szkole zupełnie, nawet i na dzisiejsze czasy, a na tamte to na pewno, zupełnie nowatorski, niespotykany format. I to był rzeczywiście taki okres pionierski, ale jednocześnie niezwykle kreatywny. Ja rzeczywiście byłem od, od początku, chociaż nie byłem w takiej, w tej grupie inicjatywnej, bo tam była jeszcze wcześniej taka grupa inicjatywna nauczycieli katolickich, którzy się do tej formacji jakby przyznawali, czy, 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 czy reprezentowali ją. I, i, i w tej grupie akurat tej inicjatywnej nie byłem, ale jak już szkoła ruszyła, to byłem od samego początku.
Mhm. A proszę powiedzieć coś o tym formacie niezwykłym, autorskim, o którym pan wspomniał.
Tak, to było połączenie dwóch spraw. To znaczy z jednej strony, i tutaj ta kolejność jest dla lat dziewięćdziesiątych, kiedy ksiądz Roman był właśnie dyrektorem, jednocześnie takim no, kreatorem tej szkoły, bo to tak trzeba powiedzieć, to nie była tylko przez niego traktowana funkcja administracyjna, zarządcza, ale właśnie taka bardzo kreatywna, tak? To on tutaj miał najwięcej, bym powiedział, takich pomysłów, które były wdrażane.
w szkole, polegało na z jednej strony bardzo wysokim poziomie nauczania, a z drugiej strony głęboka formacja. No, wydaje się, że w szkole katolickiej to normalna sytuacja, aczkolwiek tu bym powiedział, było wiele takich pomysłów, na przykład jeżeli chodzi o poziom nauczania, żeby klasy nie były zbyt liczne, żeby był bardzo bezpośredni kontakt nauczyciela z uczniami i bardzo szybko wprowadziliśmy taką metodę nauczania fakultatywnego, gdzie uczeń miał więcej do wyboru przedmiotów, poza oczywiście programem, który go obowiązywał i zestawem przedmiotów, który w naszym liceum był taki sam jak w każdym innym liceum, ale w...
Chociaż nie było wtedy jeszcze podstaw programowych, prawda?
tak, ale, ale tutaj ta formuła nie, nie odbiegała co do zasady od liceum, natomiast wprowadzaliśmy takie, właśnie to był też pomysł księdza Romana, wprowadzaliśmy taki elastyczny sposób kształcenia, że uczeń mógł wybierać dodatkowo jeszcze w mniejszych grupach takich fakultatywnych, gdzie, gdzie mogło być na przykład czterech czy nawet trzech uczniów.
Mhm.
Były momenty, ja pamiętam, że, że były też, byli też powiedzmy dwoje uczniów na takich zajęciach fakultatywnych, które znacznie poszerzały wiedzę z danego przedmiotu, prawda? I to każdego przedmiotu praktycznie to dotyczyło. I dodatkowym jeszcze tutaj rysem, z racji tej, że ksiądz Roman był wykształconym anglistą, prawda? Był językoznawcą, był anglistą, no, był ze stopniem naukowym doktora, przyszedł tutaj do, z uniwersytetu, poszedł w ogóle na, do seminarium duchownego, już jako człowiek dojrzały, ukształtowany, z obronionym doktoratem, prawda? Z tego co pamiętam, był w seminarium gnieźnieńskim. Więc tutaj tego typu dyrektor, który ma takie doświadczenie także akademickie, no po prostu tej akademickości tutaj przydał w liceum. I rzeczywiście to liceum, nie mając w swojej nazwie akademickie, bo niektóre średnie szkoły, licea mają takie, taki, taką, taką, taką nazwę, ale nasze nie, mia, nie mając tej nazwy, de facto takim było.
Miało taką atmosferę.
Miały taką atmosferę, taką, tak, taki format, jeżeli chodzi o kształcenie, taki bardzo akademicki, prawda? I też trzeba było zatrudniać część nauczycieli, którzy mieli stopnie naukowe, prawda? No ja do nich też należałem, ja byłem po prostu wykładowcą wtedy Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, więc byli jeszcze inni koledzy z tą znakomitości tam, jeżeli chodzi o nauczycieli, o najwyższych, o najwyższych kwalifikacjach.
Mhm. Może można tu, może można wspomnieć kilka nazwisk, które, które tam się pojawiały.
No, był nauczycielem Teraz obecnie profesorowie, no, obecnie profesor Wacław Lewandowski, wybitny znawca twórczości Józefa Mackiewicza, filolog polski, prawda, historyk literatury, no, profesor, profesor Stachewicz, który jest wybitnym i teologiem, i filozofem, etykiem, no i wielu nauczycieli, którzy tutaj w środowisku bydgoskim miało doświadczenie. Także to, to był ten pomysł na liceum, które miało przede wszystkim wypracować sobie ten bardzo wysoki poziom nauczania, ale jednocześnie, żeby to liceum dawało możliwości dla uczniów sprostania tym wymogom, prawda? No bo to były duże wymagania w stosunku do, do uczniów i później nawet wprowadziliśmy dla uczniów, wtedy jeszcze to było, to były lata dziewięćdziesiąte jeszcze, prawda, więc dla uczniów ósmej klasy szkoły podstawowej takie wieczorowe zajęcia w, w ciągu tygodnia, raz bądź dwa razy w tygodniu, takie zajęcia przygotowawcze do, nasze, do, do naszego liceum. To było tak, tak, taka, taka, tak, prerekrutacja nawet, tak bym powiedział, ale tu chodziło o to, żeby przygotować tych uczniów do wejścia od razu od pierwszej klasy naszego liceum do tego no, niespotykanego w innych liceach na ogół sposobu nauczania, który właśnie miał taki, z jednej strony był bardzo wymagający, poszerzał program, pogłębiał pewne zagadnienia z poszczególnych przedmiotów, ale jednocześnie dawał szansę rzeczywiście zdobycia takiej pogłębionej wiedzy.
Promujący zarazem. Mhm.
To oczywiście nie było dla wszystkich uczniów. Nie wszyscy uczniowie przyjmowali to z, z, z taką pełną otwartością, jak to młodzi ludzie, no bo wiadomo, wymagania były duże, więc uczniowie też musi, musieli dużo własnego wkładu tutaj włożyć i, i przykładać się do nauki. Ten poziom był tutaj pilnowany i, no, i tego, ta, tego pilnował między innymi właśnie ksiądz Roman jako dyrektor. Aczkolwiek trzeba powiedzieć, że ściśle współpracował w latach dziewięćdziesiątych z zespołem, także, także nie, nie było, nie było to tylko takie, bym powiedział, jednoosobowe układanie całego merytorycznego programu nauczania.
Jako dyrektor w latach dziewięćdziesiątych potrafił polegać też na, na doświadczeniu i na, na wiedzy nauczycieli, którzy mieli też tutaj swój wkład.
Mhm.
Także z tego okresu, jak pamiętam, liceum było efektem pod względem merytorycznym, pod względem poziomu nauczania, sposobu nauczania, pewnego modelu, który wypracowywaliśmy sami, było efektem pracy zespołowej, naprawdę znakomitego zespołu nauczycielskiego.
To miało swoje odzwierciedlenie również w różnych rankingach, które były robione. Nie udało nam się niestety tych rankingów odnaleźć, ale nie wiem, czy pan pamięta, jakie tam były pozycje.
Przytoczę z pamięci. Panie redaktorze, przytoczę z pamięci, bo trudno nie pamiętać tego typu wyników.
Mhm.
Otóż te rankingi były raz w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, drugi raz w dwutysięcznym roku. To były rankingi perspektyw, które do dzisiaj są i są bardzo poważnie brane pod uwagę, jeżeli chodzi o ranking szkół średnich, liceów. I myśmy wtedy zajęli raz piąte miejsce w kraju, a drugi raz szóste miejsce. Więc myślę, że to jest ten wkład ówczesnego pierwszego katolickiego liceum ogólnokształcącego, które wtedy się mieściło przy Leszczyńskiego, wkład w, w dorobek edukacji szkół średnich Bydgoszczy, przynajmniej tej powojennej, bo ten wynik naprawdę chyba, o ile sobie dobrze przypominam, nie został poprawiony.
Właściwie odejście księdza Romana Kneblewskiego zbiegło się z pewną reformą edukacji, tak, bo to był rok dwutysięczny.
Tak, to prawda. Tak.
Proszę coś powiedzieć o tym czasie i o tym odejściu, jak do, jak do tego doszło.
No, odejście było związane z decyzjami. Decyzję podjął ówczesny taki no, bezpośredni zwierzchnik, tak, bo liceum podlegało władzom kościelnym i budynek zresztą był własnością kościoła Przyleszczyńskiego, decyzją arcybiskupa Henryka Muszyńskiego, który zresztą, trzeba powiedzieć, był bardzo zawsze zainteresowany życiem szkoły i tutaj taka decyzja zapadła. No i ten etap liceum miało, miało i ma za sobą, bo przecież liceum funkcjonuje do dzisiaj.
Pan profesor Marek Chamot, historyk, rektor Wyższej Szkoły Gospodarki, był naszym rozmówcą. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.